Spotykamy się w wyjątkowym dniu przy Centrum Muzyki w Krakowie. Dziś swój jubileusz pięćdziesięciopięciolecia działalności obchodzi Capella Cracoviensis. To orkiestra miejska, która już wkrótce zagości w obiekcie Centrum Muzyki w Krakowie.
Mamy dla nich najlepsze i najpiękniejsze życzenia. Oczywiście bardzo udanych kolejnych sezonów artystycznych, ale też koncertów na najpiękniejszych scenach świata i satysfakcji, twórczej satysfakcji.
Te pięćdziesiąt pięć lat to z pewnością owocny czas dla Capelli Cracoviensis, ale przed nami w Centrum Muzyki, mam nadzieję, wiele wyjątkowych koncertów, realizacji, projektów.
W Krakowie odbywa się ponad półtora tysiąca koncertów muzyki klasycznej. Chcemy, aby przynajmniej część z nich zagościła na stałe w Centrum Muzyki. Miasto Kraków już od dawna wspiera najróżniejsze przedsięwzięcia związane w ogóle z szeroko rozumianym sektorem muzyki. I chcemy, aby te projekty, które już mają własną markę, ale też współtworzą markę Krakowa, miały możliwość tutaj prezentacji swoich wydarzeń. Chcemy też, aby to miejsce tętniło życiem od wczesnych promieni słonecznych aż po gwiazdy wieczornych koncertów.
Obecnie jesteśmy na etapie realizacji prac wykończeniowych w Centrum Muzyki, realizację prac z branży elektrycznej, teletechnicznej i branży sanitarnej. Z dumą mogę ogłosić, że Centrum Muzyki w Krakowie otrzymało certyfikat EDGE. Dbamy o środowisko naturalne, dbamy o przyszłe koszty eksploatacji, aby były jak najniższe, ale przede wszystkim zależy nam na komforcie użytkowników, po to, aby to miejsce było miejscem integracji społecznej, miejscem edukacji, miejscem wypoczynku, spokoju i wytchnienia i aby temu wszystkiemu towarzyszyła muzyka.
Centrum Muzyki w Krakowie to jest najważniejszy projekt ostatnich czasów. Mamy do czynienia z obiektem, który jest jednym z absolutnie najbardziej interesujących w Europie. To nie możemy się doczekać.
Jesteśmy przekonani, że wspólnie stworzymy miejsce na miarę Krakowa, stolicy kultury europejskiej.